Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Stanisław Wójcik. W tym filmie chciałbym podzielić się z Wami, w jaki sposób realizuję swoje cele treningowe na następne pół roku, czy ogólnie na rok 2025. Wymienię Wam te cele i oprócz tego pokażę dokładnie, w jaki sposób chcę je zrealizować. Mam nadzieję, że dowiecie się tutaj kilku praktycznych wskazówek, które będziecie mogli wdrożyć do swojego treningu. Zapraszam do oglądania. W międzyczasie przypominam jeszcze o możliwości odebrania za darmo e-booka o kalistenice. Link macie w opisie tego filmu. Tak więc zaczniemy sobie na początku od w ogóle tego, dlaczego chcę osiągnąć te cele, no i jakie są te cele. Tak więc przede wszystkim dwa elementy statyczne, moje ulubione w street workoutie, czyli oczywiście planche i front lever. W planche'u tu jest ciekawa sprawa, ponieważ naprawdę bardzo, bardzo chciałbym zrobić full planche'a, a jeszcze go nie potrafię. Jest to trudny element, ze względu też na to dla mnie, że jestem osobą raczej wyższą pod street workout, raczej średniego wzrostu. Mam załóżmy mniej więcej 1,80 m wzrostu, niecały. I ten planche jest dla mnie wymagający, ale też tutaj nie ma jakby wymówek, ponieważ wiadomo, że są osoby wyższe, które robią planche'a nawet na zawodach i tak dalej, więc tak jak mówię, nie jest to tutaj dla mnie wymówka, ale na pewno jest mi trudniej go zrobić niż osobom zdecydowanie niższym. Kolejny element, którego chcę się nauczyć, a raczej dopracować, to touch front lever. Touch front levera potrafiłem zrobić już rok temu, jeszcze w sumie niedawno też już go holdowałem, ale chciałbym, żeby ten hold był mocny, zrobić tak mniej więcej go 6-7 sekund to byłoby takie marzenie, żeby go potrafić sholdować i to się oczywiście też wiąże ze wzmocnieniem normalnego front levera. Kolejny bardzo ważny cel, nad którym pracuję, to wyciśnięcie 100 kg na klatkę. Historia z tym jest taka, że jeszcze niedawno zrealizowałem cały mój plan treningowy właśnie pod wyciskanie na klatkę i pamiętam, że jeszcze mniej więcej wrzesień, październik, jak byłem jeszcze po chorobie i po dłuższej przerwie od treningów, mój maks na klatę, pamiętam, nie mogłem praktycznie wycisnąć na kilka powtórzeń nawet 70 kg. Potem z pauzą wycisnąłem gdzieś mniej więcej w październiku 85 kg i następnie, tylko że to było z pauzą, tak, a potem bez pauzy w grudniu czy tam styczniu wycisnąłem 95 kg, ale niestety to 100 kg nie poszło, też pewnie przez taką barierę psychologiczną. Tutaj jakby to jest coś takiego, że jak ten ciężar czujemy, że jest już duży, to może nas w pewien sposób trochę przyblokować i tutaj ten aspekt psychologiczny też ma znaczenie i tak naprawdę trening siłowy i usprawnianie układu nerwowego to też jest taka trochę psychologia, że my się przygotowujemy do tego danego ciężaru i czym bardziej wierzymy, że no właśnie damy radę go unieść, no to też jest większe prawdopodobieństwo, że my to faktycznie zrobimy.
I no 100 kg nie udało mi się wycisnąć, 95 kg było naprawdę lekkie, więc dlatego też myślałem, że 100 kg pójdzie, ale no jednak nie poszło. I mam nadzieję, że już za niedługo to 100 kg pyknie, ponieważ średnio też jak ćwiczyłem dipa i podciąganie, to dołożenie 5 kg w tych ćwiczeniach zajmowało mi jakieś 2 miesiące, więc tutaj no przez to, że też tak naprawdę wyciskać na klatkę zacząłem no niedawno, bo tak naprawdę ja wcześniej nie wyciskałem w ogóle na klatkę, cały czas street workout, dipy, podciąganie i tak dalej, a ten stricte ruch klatki no nigdy nie był u mnie jakoś tam trenowany, więc trenuję go tak naprawdę od jakichś no 2-3 miesięcy, więc to nie jest dużo, prawda? I no też jak ktoś myśli, że jak ktoś trenuje street workout, robi dipy z ciężarem, to powinien na klatę nagle wyciskać 130 kg, no niekoniecznie tak jest, ponieważ tutaj liczy się ten wzorzec ruchowy, a jeśli ja go wcześniej w ogóle nie robiłem, no to dlatego ten max nie jest aż tak bardzo imponujący, że na przykład 130-140 kg, jak może ktoś by sądził. No ale jakby nie można wszystkiego mieć naraz, więc dlatego teraz jest większy fokus na tę klatkę. I takie zadanie poboczne, zbudowanie dużych przedramion, to ze względu na to, że dużo przyjemności mi sprawia trening przedramion, wszystkie te ćwiczenia, spompowanie sobie tych przedramion i jest to takie fajne zakończenie treningu, zrobienie takich na przykład 3 ćwiczeń już po tych głównych na przykład seriach, czy to klatki, czy czegoś tam na plecy, pod fronta i tak dalej. Więc jeśli chodzi o plancha, to mam tutaj tak naprawdę dwa takie podejścia treningowe. Pierwsze podejście na jednostkach treningowych to są po prostu holdy, czyli robię straddle plancha zazwyczaj i no prawdopodobnie jak osiągnę gdzieś takie między 8 a 10 sekund holda plancha stabilnego, to wtedy zacznę zastanawiać się coś nad full planchem, ale na razie straddle planche to jest jakby ten główny cel, żeby go wzmocnić. I robię sobie właśnie holdy, a drugie podejście treningowe to są kombosy. I tutaj robię wszelkiego rodzaju właśnie pompki w staniu na rękach, jakieś negatywy, czy przejścia z L-sita do plancha. Tego jest naprawdę dużo. Wymyślam sobie różne te kombosy. Zaczynam sobie od tych takich najbardziej skomplikowanych, złożonych i przechodzę do coraz łatwiejszych, takich, gdzie bardziej nie liczy się koordynacja, tylko właśnie siła. Tutaj przykładem właśnie są te przejścia ze straddle plancha do L-sita, co jest dosyć łatwym kombosem i tutaj mogę więcej naklepać tych powtórzeń. I tak samo mam na przykład kombosa, w których robię pompkę w tuck planchu, potem jakiegoś straddle plancha, L-sita znowu, więc tutaj możliwości jest sporo. Jeszcze niedawno pamiętam, się niedawno, to kilka miesięcy temu nagrywałem takiego vloga, w którym mówiłem, że No mój planche właśnie wygląda w taki sposób, ale nie pokażę Wam teraz, jak on wygląda i dopiero za mniej więcej rok pokażę Wam, jaki progres uczyniłem w planche'u. No i niestety, jak usuwałem wszystkie materiały, jakby surówki z tego vloga, to usunąłem też niestety te filmy, a że nie umieściłem ich w filmie, no to nie mam za bardzo mojego poziomu planche'a z tamtego momentu, ale mam filmiki, wiadomo, planche'a i wiem mniej więcej, że no wtedy ten planche był słaby i jak on wyglądał, więc teraz jak widzicie na ekranie, to mniej więcej to był mój poziom siłowy w planche'u, to było takie między 3 a 4 sekundy holda straddle planche'a i to jeszcze takiego w złej technice. To tak uczciwie mówiąc, że tak między 3 a 5 sekund, też nie pamiętam dokładnie oczywiście ile tam tamtego dnia miałem holda, ale to był ten poziom. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało za te na przykład pół roku. Teraz już pamiętam, jak sprawdziłem holda planche'a, to było to 7 sekund. 7 sekund było. Jeszcze do poprawy nogi, technika, ale idziemy w dobrym kierunku. Touch front. Tutaj łączy się mój cel drugi z frontem, czyli dwa razy podciągnąć się we froncie do toucha, czyli dotknąć biodrami drążka. Ja to kiedyś umiałem w ogóle, tylko no straciłem właśnie ten element i mam nadzieję, że szybko do tego wrócę. Chociaż nie trenuję aż tak stricte pod właśnie tego pulla, bardziej mi zależy na tym touch froncie. I oczywiście tutaj podobne podejście treningowe również robię na jednych jednostkach treningowych razem z planche'em holdy, tak? I z drugiej strony też kombosy różne we froncie i tutaj sobie też wymyślam jakieś podciągnięcia, presy i zaczynam od najtrudniejszych kombosów, schodzę do coraz prostszych i coraz prostszych. Tak więc tutaj nic jakoś tam trudnego, skomplikowanego. Teraz z tą klatką trochę Wam opowiem, bo tutaj jest ciekawie. Zacząłem swoją jakby przygodę z wyciskaniem klatki od tak zwanej metody bodybuilding, o której dowiedziałem się na uczelni i zaciekawiła mnie, czy faktycznie ona będzie miała sens. I ona się sprawdziła całkiem dobrze. Ćwiczyłem z nią przez mniej więcej 2 miesiące i żeby nie wchodząc w szczegóły, bo to też jest jakby opisanie tej metody, to jest materiał na inny film, tak? To ona polega na tym, że zaczynamy sobie od 12, 12, 12 powtórzeń, tylko że nie 12, 12, bo ta ostatnia seria jest na maksa. Czyli robię sobie na przykład 12 powtórzeń, 12 powtórzeń i w ostatniej serii robię 24, bo ciężar ten początkowy to jest około 45-50% naszego 1 cm, czyli ciężaru maksymalnego. Czyli ja zaczynałem jedynie na sztandze, miałem jakieś 45-50 kg, coś koło tego. I chodzi w tej metodzie o to, że stopniowo zwiększamy ciężar z tygodnia na tydzień, z treningu na trening i jak nie będziemy w stanie zrealizować tej ostatniej serii 12 powtórzeń, to przechodzimy na model 8, 8 i znowu max. I znowu jak nie zrealizujemy tej ostatniej serii, nie zrobimy więcej niż 8 powtórzeń, to wchodzimy na 6, 6 i tak dalej. I jak jakby to skończymy, to dopiero sprawdzamy maksa, patrzymy, o ile nam wzrósł właśnie ten 1 cm. I to jest oczywiście metoda bardziej pod kształtowanie masy mięśniowej, ale to się też wiąże z rozwojem siły. Dla mnie to było też o tyle ważne, <clears throat> że nie wchodziłem sobie na takie od razu duże ciężary, pod kształtowanie pod siłę, czyli po 3-4 powtórzenia, ponieważ przez to, że ja mało wyciskałem na klatkę, to mi zależało na tym, żeby jeszcze sobie zbudować taki bardziej wzorzec ruchowy, żeby porobić sobie więcej powtórzeń, żeby się przyzwyczaić do tego ruchu, jak ja w ogóle mam to wyciskać. I to Wam też właśnie polecam, taka rada dla Was, że jak zaczynacie robić jakieś ćwiczenie nowe z ciężarem, to nie jedziecie od razu na przykład przysiadu na 3 powtórzenia, bo może jeszcze technika nie być i tak dalej, nie macie tej koordynacji, więc lepiej sobie zacząć od większej objętości, przyzwyczaić się i dopiero sobie ten ciężar zwiększyć. I następnie, jak już zrealizowałem tę metodę bodybuilding, to przeszedłem sobie na serię, 3 serie po 5 powtórzeń i z treningu na trening starałem się zwiększyć ciężar. Tutaj za długo nie poćwiczyłem, bo mniej więcej gdzieś zrobiłem 4-5 jednostek i już nie byłem w stanie więcej tego zwiększać i sobie potem zacząłem schodzić na 3 serie po 4 powtórzenia, 3 serie na 3 powtórzenia. Cały czas zwiększałem mniej więcej o 2,5 kg ten ciężar i doszedłem w pewnym momencie do około 80-82,5 kg i stwierdziłem, że już mi się nie chce za bardzo jeszcze tego robić, coś kombinować, po prostu sprawdzam maksa. No i weszło właśnie to 95 kg, więc wynik satysfakcjonujący, bo siła na pewno mi wzrosła. I plus jeszcze jest taki, że w międzyczasie sprawdziłem sobie też maksa dipa i bardzo dokładnie to pamiętam, że jak sprawdzałem tego maksa właśnie razem z tym maksem na klatę, chyba to było wtedy, to nie mogłem wycisnąć na dipa 70 kg, a tego maksa jeszcze z rok temu robiłem na luzie, więc no miałem bardzo duże spadki siłowe po wakacjach. I jak sprawdziłem właśnie tego maxa dipa po zrealizowaniu tego całego programu treningowego na klatkę, to mój max znowu wrócił do 80 kg na jedno powtórzenie w dipie, więc bardzo cieszę się, że ten max przy okazji klatki mi wrócił, no bo jednak tu push, tam push, więc jakieś to przełożenie tutaj jest. Więc bardzo się cieszę, że wróciłem do tego maxa. No ale tyle jeśli chodzi o klatkę. Przedramiona tutaj nie za bardzo się skupiam na dokładaniu ciężaru, na jakimś specjalnym tutaj nie wiem, walczeniu o to, żeby jak najwięcej dołożyć tego ciężaru, zrobić więcej powtórzeń. Bardziej to traktuję jako taką właśnie dodatkową jakąś aktywność, która bardziej ma mnie wyluzować i porobić to, co właśnie lubię. No i tutaj skupiam się przede wszystkim na wszystkich jakby ruchach w przedramieniu, czyli moją dłoń zginam. Tutaj sobie robię to ze sztangą przymocowaną do takiego uchwytu. Bardzo fajne ćwiczenie właśnie na zginacze przedramion. Z hantlem sobie prostuję dłoń i wtedy też prostowniki przerabiam. Dodatkowo jeszcze z paskiem wykonuję pronację. To takie typowo pod siłowanie na rękę. Kiedyś wspominałem we vlogach, że ja właśnie lubię sobie te ćwiczenia z siłowania na rękę robić na przedramiona, więc robię sobie ruch pronacji. I jeszcze oprócz tego robię sobie takie ciężkie serie na biceps. To naprawdę fajne są te ćwiczenia, sprawiają mi dużo takiej satysfakcji, można powiedzieć. Czuję się naprawdę potężnie, robiąc te ćwiczenia, kiedy biorę na biceps bardzo duży ciężar i robię go na przykład tylko na 3 powtórzenia. Czyli nie pompuję bicepsu na jakieś 12-15, tylko właśnie takie pod siłę, krótkie serie. Bardzo, bardzo przyjemnie mi się to robi. I też fajnie tutaj sobie progresuję, bo tak naprawdę z tygodnia na tydzień widzę, że coś tam mogę sobie zawsze dołożyć i to jest też z tego taka satysfakcja. I jeszcze bardzo fajne ćwiczenie też z siłowania na rękę wynalazłem, czyli to się chyba mówi, nie jestem pewien, mogę się mylić, pronation raise. I to polega na tym, że właśnie ładujemy sobie ciężar i na pasku do sztuk walki po prostu musimy unieść ten ciężar z ziemi. I tyle. Tutaj widzicie teraz na ekranie, jak dokładnie to ćwiczenie wygląda. Również bardzo przyjemne. Ja lubię ogólnie takie ćwiczenia, gdzie występuje jeden taki konkretny zryw, żeby podnieść jakiś ciężar, czyli taki krótki wysiłek. I tutaj, gdzie jeszcze jak się puści dobrą muzykę i tak dalej, to jest naprawdę bardzo duża satysfakcja z tego ćwiczenia. I jeśli chcielibyście zbudować sobie silne bicepsy przedramiona, to właśnie te ćwiczenia naprawdę Wam polecam, ponieważ pomimo tego, że ćwiczę tak naprawdę przez jakieś półtora, dwa miesiące z tymi ćwiczeniami, to już widzę jakieś tam efekty, przyrosty zarówno pod względem masy przedramion, jak i siły, ponieważ w tych wszystkich ćwiczeniach dużo kilogramów dołożyłem i pamiętam, że jeszcze jak sprawdzałem sobie obwód przedramienia na studiach, ponieważ na zajęciach mieliśmy właśnie takie pomiary całego ciała, to było chyba mniej więcej z półtora roku temu, rok, półtora roku temu, to mój obwód wynosił przedramienia 29,5, a teraz jak na pompie sprawdzę sobie przedramię, to jest coś koło lub nawet powyżej 32 cm, ale ostatnio też bez pompy sprawdziłem i też coś koło tego właśnie było. Więc tutaj fajnie się jakby to przedramię rozrasta. I na pewno już jest progres pod względem obwodu w porównaniu do tego, jak właśnie wcześniej miałem. No i też przyrosty siłowe to jest jakby bardzo ważne. Więc to byłoby wszystko, jeśli chodzi o moje cele treningowe. Czy uda je się zrealizować? Nie wiem, mam nadzieję. Ja już nie mam takiego podejścia, że na pewno to zrealizuję i tak dalej. Jestem o tym przekonany, ponieważ życie weryfikuje, są jakieś różne po drodze trudności, jakaś choroba czasami się trafi, może jakiś wyjazd, nie zawsze się te treningi uda zrealizować i to jest normalne. Mam nadzieję, że to wszystko się uda zrealizować i gdybym miał wybrać tutaj najważniejsze cele, to chyba ta klatka 100 kg. Chciałbym po prostu to wycisnąć, mieć tę świadomość, że to 100 kg udało mi się wycisnąć i no, mam nadzieję, że to zrobię za niedługo, bo czuję, że jestem blisko. I ten full planche. Full planche no to jednak jest coś, za co chciałbym się naprawdę na poważnie wziąć i też mam takie poczucie, że jak już wycisnę to 100 kg na klatkę, to będę już mógł w pełni skupić się na planche'u i na froncie, ponieważ muszę Wam powiedzieć, że obecnie To, że mam przewagę elementów push, czyli właśnie klatka, planche kontra front, sprawia, że ten planche z klatką mi się kłóci. Ponieważ jak już zrobię trening na klatkę, no to już nie mam siły na planche'a. I tak naprawdę wychodzi, że zrobię tak jeden trening na klatkę, czy tam dwa w tygodniu i wtedy zrobię tylko jeden lub dwa pod planche'a. Gdybym tak robił tylko 3-4 pod planche'a, to na pewno progres byłby większy. I mam nadzieję, że już wycisnę to 100 kg na klatkę, zostawię to w spokoju, mieć już tę świadomość, że to zrobiłem i już wtedy lecimy z planche'em i mam nadzieję, że wtedy będzie naprawdę super progres i że uda się tego full planche'a zrobić. Więc to byłoby wszystko, jeśli chodzi o te cele i powodzenia również dla Was w realizacji Waszych celów. Do usłyszenia.